Nie biorę Amber, bo ja się nią nie umiem obsługiwać. Cześć. Cześć, widzowie. Cicho siedź.
Taką postać, że się
Chcę Asha.
Daję ci, daję ci, daję, daję.
Ty mi nic nie daj. Ty mi nic nie.
Zesrałeś się w tej chwili, wiesz?
Ja chcę Asha.
Dobra, zaczynajmy, grajmy.
No, let's go. <laughs> Dobra, pamiętajcie, że to jest nagroda i walczymy tu o gwiazdki.
Co my gramy?
Mamy zabijać postacie, no z tą postacią moją na
Tak. Holy shit, to fucking.
Dobra,
Serio, ty już pierwszy padłeś, ty już jesteś nubem.
razem jest
O, o nie. Zapomniałam, że nie umiem. O!
Tą postacią, co mam, nie umiem się obsługiwać.
Ja umiem.
No to nie było trzeba ją brać.
To Lena mi ukazała wziąć.
No to nie było trzeba. Wiesz co, jak ty się tak dalej będziesz słuchać Leny, to ty będziesz w zimie w sandałach chodził normalnie. Tak jesteś głupi.
To gramy.
No ale to przez ciebie.
Nie, bo to przez was. <laughs> Bo to wy jesteście takimi głupkami. A mogłam wziąć Squeaka.
Bo nikt nie może wziąć niebieskiej głaski.
Jas. Łaski.
Głazdki, kurwa. Głazdka to jest najlepsze rozwiązane do dupy. Przywiązaj się.
Nie ma więcej krzyży, nic nie
Ej, wiesz o tym, że to oglądają moi guys z klasy? I wy mi psujecie to?
Mhm. To Lena ci psuje.
No Daniel ci psuje.
Ale to odcinek! Nie twoją starą, tylko odcinek.
Umrę!
Tak jak. Witaj w dup.
Ja żyję.
Dupa.
Ja biorę
I dupa. Lećcie, małe gówniaki moje. Posprzątajcie tego śmiecia.
Ty bierzesz Colta, Vanessa.
Nie, kurwa.
No 5 do 20.
Biorę dupę, nie kolta.
Właśnie. Wodą.
Kurwa.
A dobra. Umieram. Wygraliśmy.
Tak!
Ej, to niesprawiedliwe, Daniel ma 0.
<laughs> Ja też mam 0. Ja też mam 0 i się nie chwalę. He, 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 he.
Tu, tu, tu.
Trudne sprawy.
Sama.
Nalegam tą mapę.
Co to jest za gówno? Co ty chcesz takie coś?
Nalegam tą mapę.
O, nie wiem, nie widzę tego.
Nalegam tą mapę.
<laughs>
Dobra, ta może być, ale biorę... Nie!
Ale ty to chciałaś, no co ty piolisz?
Dobra, bierzemy to.
Chciałeś to?
Chcę to.
Nie wydziwiaj. Możecie przestać?
To Lena znowu.
To ty znowu!
Daniel.
Najlepiej zalić na chusteczkę. Od kiedy tu są rury?
O, rury. Dlaczego tu są rury?
Nie powtarzaj po mnie.
Zabijajcie ich może.
No, staram się. To mnie...
Ta, cię zabito.
Dobra.
No, 2-0.
No bierz to!
Ja zrobię tak.
Kurwa.
Zrobiłem.
Bronimy się przed botem.
Chciałam ciebie bić. Bo jesteś debilem. No bierzcie go!
No ja go atakuję.
Wybarany!
Widzisz?
Ja pierdolę.
No, dużo nam nie zadał.
Dobra, bierzcie te śruby, to teraz możemy będziemy.
No szukajcie tych śrub.
O, bierzcie tego głupka. O kur...
O nie, zapomniałem.
Edgar. O, Ize. Co zapomniałeś? Podetrzeć dupy?
Albo z tamtej strony.
Dobra, bot, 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 bot.
Tu się on nie wchodzi tu w grę.
Mamy bota.
O, w dupę. Oni mają 5 gwiazdek.
Mamy bota.
Dobra, idziemy, idziemy.
O kur.
Nie mamy bota.
Dwa macz.
Pi, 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 pi.
Przegramy.
Tak, i to już jest bardzo tego świadome jesteśmy wszyscy. Albo może je.
Tu, tu.
Ej, my mamy więcej tych śrubek. Dobra, idziemy tam.
Szybko zbierać. Jestem śrubą, bierz, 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 bierz. Nie!
Daryl, gówno.
Dalej na gówno wyszło.
O, to, tu, bierz, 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 bierz. Dobra, teraz
Zbierajcie, mamy 12 sekund, Lena!
Zbieram!
bierz ich.
To biorę ich na łeb!
Na łeb z nimi. Na glebę z nimi.
Brać, brać, brać i ciągle brać, ale cały.
Remis! Mamy remis oblężenia. O kurczę, nie dasz rady.
Dziesiątka!
Zawsze to ja ci muszę pomagać, ty kidzie głupi.
Nie no, przegrywam.
Wyebewys. I my to wygraliśmy? Nie!
Dwa mam.
Odjąć 5. Łe, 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 będę liczyć nad 5, Jezu.
Już nie wiesz.
Każdy bierze na lepszą postać.
Nie mam najlepszej.
Okej.
Leona masz.
Leon nie jest wcale dobry.
Mhm.
Kogo mam?
Nie biorę Penny, turniu.
<laughs>
Mówiłem, że mam słabo.
Idę.
Nie wiem, nie.
Jestem dobra. O, kurczaczek!
Nie wiesz kurczaczka.
O, nie kurczaka. Bo ja ty będziesz kurczakiem. Groży się życie.
Ty serio jesteś w nim dobra?
Tak.
Ty to nie żyjesz?
Jestem taka słaba.
W tym kurczaku?
Ty nawet nigdy ze mną nie grałaś kurczakiem.
Nie ma już kurczak. Choroba. Kurczak.
Zagramy z kurczakiem.
Właśnie. Kurczak na kurczaka, robisz kurczakowy.
Cześć, z kim my gramy?
Szybko środek pierwszy.
Ocie, fuck.
Nie. Już na... Wracaj samo!
Jakbym nie miała lagów, to by może się udało nam bez lagów.
Może jakbym...
Chyba. Jeszcze tylko... Tak!
Lew...
Ja prawo, pierwsza.
Ej!
Jezu, dlaczego ja mam takie lagi?
Ja
Kuwa.
Ja lewo.
Biję, biję, biję ich, biję.
Kolejny boss.
O ma bitch, o ma bas, o ma bitch. Zabili go. Tak po prostu.
Nie na prawej.
Ale jak teraz wszystko pójdzie okno, to wygramy. Chyba. Kurwa, kurwa, wypier, wypier, wypier.
Pomóżcie, ja mam dwa!
O, super. Zabiłam dupę. <laughs> Pomagam, pomagam. Może jak on by wolniej szedł, a tamci to by nie szli tam, ten. Leć! Jest! Rozwaliłam safe!
Ja z tobą.
Nie! Bo ty ich zabijałaś, a ja rozdupcyłam ultem.
Kurczak, dawaj, zagraj ponownie. Jest! Jest.
Nareszcie wygraliśmy.
Właśnie! Po 5 lat.
Tak!
Milion.
Jak ty miałeś 2 lata chyba.
Ja lewo.
Ja prawo.
Kurczak na środek.
Kurczak na środek.
Szybko, kurczak, czego nie wziąłeś?
Dlaczego?
Nie no, kurczaki są najgorsze.
Dobra, nie pytać.
Nie, ja już przegrałam.
Kurczak na kurczaka!
Dobra, kto pytał? Cię tam pokonają, Lena, toż to... O kurwa.
No. Trzeci poziom.
Idziemy, idziemy. Mam ulta! Brońcie mnie, brońcie mnie, brońcie! Pójdę im zapuścić ulta. Tylko mnie brońcie!
Atakujcie sejfik, bo sejf jest najważniejszy w naszym życiu.
O kurwa. Dobra, Daniel, broń mnie!
No miałem.
No czego ja cię muszę bronić?
Bo ja mam ulta!
Ona ma dobrego ulta.
O kurwa.
I im jebnę.
To rozumiem.
Jebnę suką. Kurwa. O. O w dupę, rozjebałam ulta.
Iść.
Kurwa.
Nie.
Broń się, broń się przed gównem.
Szybko lecimy.
No nie.
Dobra, dupy. Bierzemy to.
Ja go na mocniej broniłem.
Dawaj! Dawaj! O kurwa.
Umierajcie!
Mam ulta.
Mamy 7. Rozumiecie 7. Lena, lecisz.
Dobra, jak wszystko pójdzie dobrze, to się rozpierdolimy.
No teraz już 9.
No siema, kurwo. Ty kurfonie głupi.
Nie po 11.
10. Teraz 11 dopiero.
12.
Nie, nie.
13. A!
Co tam?
13. poziom.
Lecimy, lecimy.
Tak, tak! Niech ona nas broni. Ja idę im normalnie ulta zajebać.
Baba.
Idę! Jeb, jeb, jebnij! Dawaj, to jest największa szansa!
Tak!
Dobra. Nice!
Zagraj ponownie. Kurczak? Bo ci grozi, że się zabije siekierą.
A ja cię zabiję laleczką Chucky. O Aż się wyjebałam.
On nie wie, co to jest.
O, w dupę. Co?
Ty?
Co się stało?
No mapę zmieniliśmy, też nie jednej na tej samej nie będziemy ciągle grać, no. No nie dziw się, no.
Live'a.
Chodź, Daniel.
No ja nie.
O kur... Jakieś gówno idzie na nas.
Vanessa broni sejfu.
Nie bronię sejfu, bo ja jestem... Zła w obronie! Bierzcie! Bierzcie gnoja!
Nie, ja jestem
Jesteście głupi!
Ja
Głupi jak skała! Pomóżcie mi z koletką!
Bijemy sejfa. No już, wygraliśmy.
Prosto kurwa. No bijcie!
No.
Tak! Tak! O kurwa.
Zagraj ponownie. Nie, ja nie. Zagraj ponownie czy nie?
Zagraj ponownie.
Dawaj.
Chwila, kurczaki już.
Kurczak!
Nie, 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 nie. Nie pyskuj, nie pyskuj, mała gówniaro.
O, cię zabić.
Co wy zrobiliście?
Ty ściążyłaś do Leny? Chcesz umrzeć, kurczak?
<laughs> To ty pierdolisz. O, skrzynia. Słuchajcie, mam skrzynię zadymiarza. Życzcie mi szczęścia normalnie.
Jaką dużą, małą?
Zadymiarza. Ale są dwa, więc chyba czy nie.
A.
Tak nie będzie. <laughs> Dużo to ja mam dopiero na 20, a ja dopiero jestem na 12. 12.
Jaką postać trafiłaś?
Nie. O Maciu tu anti. Tu, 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 tu.
No, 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 no.
No let's go! Let's throw.
Knockout!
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 A, trzy, chwila, chwila, chwila.
Musimy wygrać. Knockout nokautuje każdego jajkiem! Kury.
<laughs> Jajki kury.
Kury przynajmniej każdego. Nokautujesz go jajkiem.
Od kiedy ty masz jajko kury?
Nie mogę mieć mojej
Ty się masz w lodówce, no.
Moja jest tam.
No jest tak.
No i widzimy, masz słabą, bo cię atakują.
Nie, bo wtedy mogę ich zaskoczyć.
Nie!
No. Zaraz zginiesz, Daniel.
<laughs> Marian, gajsy. Gajsy, ja zginęłam. <laughs> O kurwa, jak ja śmiech kupię.
No fajnie, sama. Serio?
Tak.
Babcia jakiś język i łapek.
Dlaczego tu nie ma tego portalu?
Specjalne, aby cię rozebali.
Specjalna grupka głupków.
No, chodźcie tu.
Dupa. Jesteśmy ekipą kidów, więc się... No.
Cicho, czasem przyjdzie, zaatakujemy go.
Szybko, wszyscy naraz, atak.
Jeb!
Co?
<laughs> Zginęłam? Oni mnie mają na hita. Ebni, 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 ebni.
No nie, nie, nie. Przegram.
Nie przegrasz.
To rób więcej.
No i cię trafiła.
No i niech tu przyjdzie.
Ona cię zabije. You gonna die. You gonna die. You gonna die. O kurwa. 21. No to mam do szkoły na siódmą.
Weź uciekaj ona. Jest!
Pierwsza zaszła.
Tańczymy! Mhm. Nie tańczymy.
I krypę!
Mam ulta.
Radko,
Gajszy, mam ulta.
Kurczak! No nie no!
Zostałaś sama!
Totalny. 3 minus!
Ja mam -4!
A ja mam 3. A ja mam 5, a ja mam 5, a ja mam 5. Więc nie macie się czym chwalić.
Każdy zmienia postać, koniec kropka.
Tak, kurwa.
A ja sobie
Nie mówisz! To prowadzi!
Co?
Łap!
Chcę to zobaczyć.
Siedź tam, dzidzia. Masz jeść. O kurwa.
To Daniel!
No Danusia, on jest Danusią, no nie pamiętasz. O fuck.
Ciu, ciu.
Zabili mnie. Już się boję.
Serio? No. Taki typ.
O kur...
Ale ja znowu sama.
No.
Tak. Ma solówę, tak jak ja z hakerem.
Ja dwóch załatwiłem. Halo, halo.
Tak jak ja mam solówy z hakerami na Robloxie. Jakby z moim bratem, z kolegą brata. Dzisiaj miałam solówę z bratem moim. Guys, słuchajcie. Dzisiaj miałam solówę z moim bratem, hakerem. I jutro wyjdą wyniki, kto wygrał.
Był jakiś sędzia?
Więc tak.
Kto?
Sędzią jest nasza siostra. On to przekaże.
Daniel, jesteśmy tylko my.
Kiedyś musi tu przyjść, bo ja będę miał ulta, jak jeden na żublerze.
Ebnij ich.
Mam ulta!
To dobrze czy źle?
Ja wys... No.
Wygraliśmy.
Zagraj ponownie, dawajcie!
Na chuj.
Nie porzucisz się gdzieś przy będzie.
Na chuj, na chuj mnie to było. Teraz ja nie dam rady. Na chuj mnie to było.
Vanessa, wiesz, że to wrzucisz do inta.
Ta i co?
Co?
No, tak się mówi.
To będzie hitem, to będzie hitem.
Tak się nie mówi. Mówi się do inta.
Tak, to będzie hitem.
A spoko jest taki na... Ała, kurwa. A!
<laughs>
Nogi mi wykręcić. Człowieku!
Zrób mi loada.
Oni mają Rico.
Matko, ja mam niku.
Wszyscy żyją. No nie wierzę.
O fuck.
Jak ja będę tu sama, zabiję was.
Szataja.
Szatanie Ave Maria i Santa Lucia.
No ja nie zrobiłem, tak?
Zawsze działają moje egzorcyzmy. Zróbmy tak jak na początku, że tu tak cyk. Dostałam. Tym oni ode mnie dostali.
Właśnie.
O nie! Zsrali się. <laughs> Prost XD. Kurwa, jeszcze wykorzystałam ulta na... No nic. Dobra.
A, nie stałeś.
Tak, Danusia, to jest uczucie, kiedy jesteś sam.
Danusia, masz wygrać.
I masz depresję.
Masz wygrać.
XD.
No ja nie wiem.
Otoczyli cię, wygraj to.
Jak mnie mam wygrać, jak mnie otoczyli to?
<laughs> Było trzeba im spierdolić.
Zniszczyli.
Nie, ja zniszczyłem ultem i strzelam się w jajka.
<laughs>
Ale chociaż jednego zabiłem.
Cim cirim cim. Cim cirim cim. Cim cirim cim. Spieprzaj! <laughs> No ja pierdolę, co za banda przegrywów.
Walka po 5 latach.
Tak.
Nie umieraj, szybko.
Co?
A ja chcę ci walnąć. A kurwa, a już mnie łańcuchami załatwiła.
Mariany, to już trwa 23 minuty. 23 minuty, czyli tyle, ile ja mam procent, to źle. Co wy tam odwalacie?
Kurde mi
<laughs>
Ci strzeliła.
Przepraszam, kochani. Muszę skończyć ten odcinek, bo ja tu normalnie nie wiem co, nie wiem co. Więc dlatego pożegnajcie się z moimi kochanymi widzami naszymi. No, coś masz do powiedzenia, Danusia? Masz coś do powiedzenia, Danusia?
Ale gdzie? Ale co?
No widzą na pożegnanie.
Dobranoc.
A no, dobra. A ty, Lena?
Dobranoc.
No, dobranoc, widzowie.
Ja...
Przepraszam.
Gdzie mi strzelu?
<laughs>
Zasypało mi śniegiem.
Dobra. Dobranoc, widzowie, idę oglądać Minecrafta. Dobranoc.